Jiro Taniguchi to zna nazwisko tego mangaki i jego twórczość i przeczytał minimum jakieś dwie mangi jego autorstwa. Widząc tę okładkę, bardzo prawdopodobnie zacznie się zastanawiać, czy jest to kolejny komiks osadzony w tematyce górskiej, w atmosferze przyrody i tym podobnych klimatach. I tutaj zaskoczenie, ponieważ pomimo tego, że sama historia zaczyna nam się na początku oczywiście w górach, to jednak większość tej opowieści dzieje się na ulicach Tokio, a konkretnie w dzielnicy Shibuya. Manga, którą trzymam właśnie w rękach pod tytułem Ratownik, ukazała się oryginalnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Z kolei w dwa tysiące dziewiątym roku ta opowieść była nominowana do nagrody Eisnera. I nie bez powodu, ponieważ historia ta jest niezwykle przejmująca. I pomimo tego, że ma ponad dwadzieścia lat na karku, wciąż według mnie w wielu, wielu aspektach jest bardzo aktualna. W Polsce mangę tę wydało wydawnictwo Hanami, które specjalizuje się w publikacjach od Jiro Taniguchiego oraz o komiksach, które są przeznaczone dla dojrzałego czytelnika. Nie bez powodu też znalazł się z tyłu tej okładki znaczek, że jest to komiks tylko dla dorosłych, ze względu na to, że porusza on bardzo poważne tematy. Nie ma tutaj wprawdzie nagości, tego co bardzo wielu się boi w komiksach dla dorosłych, ale są w tym komiksie poruszane tematy, które są skierowane zdecydowanie do dojrzałego czytelnika, takie jak seks z nieletnimi, a także to, do czego są skłonne korporacje. Jednak ja już tu troszeczkę za bardzo odbiegam od tematu, a jaka jest konkretnie fabuła tego komiksu, skoro jednak nie mówimy tutaj o górach w wykonaniu Jiro Taniguchiego. Głównym bohaterem tego komiksu jest Shiga, alpinista, który zaszył się w górach, który uwielbia po nich wędrować, nie potrafi sobie wyobrazić bez nich życia. Jego codzienność przebiega w bardzo standardowy sposób, ucząc kolejnych alpinistów, jak wspinać się po górach, aż do pewnego dnia, w którym otrzymuje dość niepokojącą wiadomość. Zupełnie niespodziewanie otrzymuje on wiadomość o zaginięciu córki dawnego przyjaciela, który niestety stracił życie w górach, Megumi. W związku z tym nie zwleka, zamienia swoją górską odzież i swoje wysłużone buty na garnitur i rusza na ulicę Tokio, aby odnaleźć dziewczynkę. Bardzo szybko jego kroki kierują się do popularnej wśród młodzieży dzielnicy Shibuya. Po dziś dzień jest to dzielnica bardzo popularna, jednak w tamtych czasach bardzo często kojarzyła się ona bardzo niedobrze. Mówię w tamtych czasach, ponieważ jak wcześniej wspomniałam, premiera tego komiksu miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli w ubiegłym wieku. Zatem Shibuya, którą opisuje nam tutaj Jiro Taniguchi, to Shibuya z ostatniego tysiąclecia. Brzmi to nieco absurdalnie, niemniej jednak, kiedy czytamy tą mangę, daje się zauważyć, że jest to Shibuya nieco inna, którą my obecnie znamy i którą my obecnie na przykład możemy sobie poobserwować na YouTubie.
Są tam oczywiście modne lokale, są oczywiście dyskoteki, ale jest też coś, co kryje się w cieniach ulic Shibuyi, czyli niestety wykorzystywanie młodych dziewcząt. I w tym miejscu może jednak skończę opowiadanie tej fabuły, bo jeszcze parę zdań opowiem wam cały komiks, a nie w tym rzecz, ponieważ jest to w dużej mierze opowieść kryminalna. Shiga, wykorzystując swoje wszystkie umiejętności, które nabył w górach oraz swoją determinację, próbuje odnaleźć Megumi za wszelką cenę. Obiecał to przyjacielowi, obiecał przed laty, że zajmie się nią, że będzie miał na nią po prostu oko, dlatego nie cofnie się absolutnie przed niczym, aby odzyskać Megumi. Shiga to jest jeden z tych takich modelowych bohaterów Jiro Taniguchiego. Dojrzały mężczyzna z jakimś tam wybraną ścieżką życiową, którym targają pewne wątpliwości, jednak pomimo ich potrafi się zebrać w sobie i reprezentować tą taką bardzo starą, męską szkołę odpowiedzialności jako mężczyzna i obywatel Japonii za kogoś, komu coś obiecał. Jest w tym dużo takiej bardzo mocnej japońskości oraz takiej męskości, wynikłej po prostu z tego, jakim człowiekiem Shiga stał się w górach, czyli człowiekiem zdeterminowanym i pewnym piąć się pod górę do tego momentu, aż osiągnie szczyt. Jednocześnie, pomimo tego, że jest to opowieść kryminalna, nie spodziewajcie się w tym komiksie jakichś ogromnych pogoni, wielkich scen akcji. To jest opowieść kryminalna, która jest oparta głównie na dialogu. Shiga rozmawia z kolejnymi postaciami, z uporem maniaka dąży do celu i po kolei składa kawałek po kawałku wszystkie elementy układanki, aby odnaleźć dziewczynkę. Jednocześnie, pomimo tego, że jest to komiks, który jest niemal kompletnie pozbawiony akcji, czyta się go naprawdę bardzo szybko i bardzo przyjemnie. Jeżeli lubicie takie ciekawe historie kryminalne, dodatkowo osadzone w czasach, które już minęły, ale mimo wszystko wciąż można je w bardzo wielu aspektach porównać do czasów współczesnych, to myślę, że Ratownik to może być komiks dla Was. Oczywiście od strony graficznej nie mamy tutaj się do czego w ogóle przyczepić, ponieważ jest to Jiro Taniguchi w, w czasach swojej świetności. Te komiksy są bardzo ładnie narysowane, dokładnie w jego stylu, bardzo wiernie odtwarzają rzeczywistość i pokazują nam tą Japonię, o której ja czytałam jeszcze przed laty i tak sobie dokładnie ją wyobrażałam. Troszeczkę ten obraz czasem się zmienił, jak i zmienił się w momencie, kiedy miałam okazję odwiedzić Japonię, ale wciąż jest to bardzo przyjemna lektura. Dlatego nie obawiajcie się, jeżeli myślicie, że Ratownik to jest kolejny komiks o smutnym facecie chodzącym po górach od Jiro Taniguchiego. To jest coś innego, coś ciekawego i nie bez powodu, myślę, była ona nominowana do Nagrody Eisnera. Dodatkowo jeszcze wspomnę, że ten komiks bardzo mocno przypomina mi książkę, którą przeczytałam przed laty, Ludzie, którzy jedzą ciemność, o bardzo ciekawej sprawie kryminalnej, która traktowała na temat zaginienia młodej hostessy w Tokio. Nie łączcie tego, to absolutnie nie, nie jest ta sama historia, ale jest tutaj bardzo, bardzo podobny klimat. A na sam koniec jeszcze kilka słów na temat wydania komiksu od Hanami. Jest to taki standardowy format Hanami, czyli tekturowe okładki z skrzydełkami, gdzie z przodu na jednym skrzydełku znajdziecie informacje na temat autora, natomiast z tyłu, na tym tylnym skrzydełku znajdziecie informacje na temat innych mang wydanych przez Hanami, a tego autora. Na samym początku znajdziecie cztery kolorowe strony, z czego jedną taką bardzo dużą ilustrację i dwie takie nieco mniejsze, które przedstawiają oczywiście góry. Względem wydań od Hanami zawsze mam takie jedno malutkie, drobne ale, ale też mam nadzieję, że z latami to się zmieniło, ponieważ wiem, że ten komiks nie jest już najmłodszym komiksem wydanym przez Hanami. Jest to komiks klejony, przez co niestety już na pierwszej stronie te, przy tej okładce widać, że powoli, powoli, powoli mi zaczyna się rozklejać, a nie chciałabym, żeby uszkodził się z czasem, dlatego bardzo chciałabym zobaczyć, żeby te komiksy były jednak szyte. No wiecie, aby wytrwały ze mną wiele, wiele kolejnych lat na mojej półce z mangami. Jednak z kolei w kontrze do tego klejenia muszę powiedzieć, że Hanami używa chyba najlepszej jakości papieru, takiego śliskiego papieru do wydawania swoich mang, ponieważ po prostu są one ciężkie i one naprawdę ważą swoje. Zatem moją opinię już znacie, natomiast teraz najważniejsze pytanie, jaka jest wasza opinia na temat tej mangi, tego komiksu, tej powieści graficznej, ponieważ w zależności od strony internetowej to takie znajdziecie opis na temat tego komiksu. Napiszcie mi, czy wam się podobał, czy uważacie, że to jest jeden z tych lepszych komiksów Jiro Taniguchiego, czy uważacie może odwrotnie, że jest to jeden ze słabszych komiksów Jiro Taniguchiego. Jeżeli do tej pory nie znaliście tego komiksu i po raz pierwszy poznaliście go w tym filmiku, to bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wam pomogłam, czy dorzucić ten komiks do swojej biblioteczki. A jeżeli tak, to możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo. I nawet jeżeli nie pomogłam wam za bardzo tym filmikiem w podjęciu decyzji, ale po prostu wam się miło oglądało, to wciąż możecie zostawić lajka, suba i dzwoneczek. Ja natomiast dzisiaj bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka Półki z mangami i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy okazji kolejnego filmu, kolejnej recenzji, kolejnej świetnej mangi. I na sam koniec, jak zawsze, pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, przeczytajcie sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!